Mokro, mokro wszyndzie. Niejeden by powiedzioł: siedź w chałupie, jak ci dobrze, niy jedź na żŏdnŏ rajza, boś ôszaloł, boś gupi. Powiym tak, że tyn je gupi, co tak gŏdŏ. Choby na godzina, na pōł, ale zawsze warto. Może niy przed robotōm, ale jak sie mŏ dziyń wolny, czymu niy? Ôczywiście niy ma co szaleć. Ja, witōm wszyskich. Niy wiym, czy mie na GoPro słyszeć. Witōmy z kolejnyj niedzielnyj rajzy, rajzy dość wyjōntkowej. Jak widzicie, stało sie coś, czego my sie kōmpletnie na dzisiej niy spodziewali.
<laughs> Wali śniegiem. <laughs> I sie mi przipōminŏ takŏ rajza kejsi z Godnich Świōnt. Niy wiym, w kerym roku to było, ale jechali my wtedy na Betlejka do Strumiyniŏ. Wtedy tyż takŏ pogoda podobno była, ale bōł mrōz, niy? Dzisiej mrozu niy ma, ale <laughs> w nocy, dzisiej je kery? 29 listopada. Ja, w nocy stało sie to, co tutaj widać. I informacyjŏ je takŏ, że no, je naśnieżanie stokōw narciarskich. Bydzie sezōn narciarski, tyle że no, tylko stoki bydōm czynne. Te paciuloki z Warszawy chciały nōm wszystko zawrzić skuli tej pseudopandemii. No dobra, pandemii, no niy, już im tam bydzie. I chcieli zawrzić stoki, ale generalnie doszli do porozumienia i porozum do głowy też i stoki bydōm ôtwarte. Ale co do ferii, to je po prostu totalny odjazd, bo zamiast rozdzielić ferie, tak jak to zawsze było, na dane wojewōdztwa, to akurat na dziś, na tyn rok musieli wszystko zrobić na ôpak, żeby wszyscy sie skumulowali w gōrach, niy? Żeby doszło do jak najwiynkszej liczby ludzi. Ale potym powiedzieli: a niy, zostań w domu. <laughs> No to mōmy to zostań w domu. Niy ma żŏdnego zostań w domu. Jadymy.
Tak, jŏ już je w lesie miyndzy Landekiym a Pierścym. Chociaż to tu je chyba Iłownica. Tutaj je taki pomnik tym, którzy spoczywają w tym lesie. 1995. Ja tōm drogōm tu czynsto jeżdżã na koło. Nawet kiedyś tu chodził dzisiŏ. W ogóle ludzie wyszli z chałupōw, także niy dajōm sie tym wszyskim pogodōm, zimōm. Do mie to tyż je ważnŏ sprawa. Słuchejcie, jak żeście zauważyli, jŏ mōm genau nowŏ tasza i to je test do tyj taszy, taki warunki akurat mōmy, czy przemoknie, czy niy przemoknie. Ale jak widzicie, jeszcze niy ma tak źle, bo jŏ mōm suche ôpōny. Także niy ma źle. To je dobrŏ pogoda na rower. Naprawdę bardzo dobrŏ. Super. Ftoś powie, że jŏ je gupi, ale jeżeli niy ma nart, jeżeli niy ma możliwości jeszcze jeździć, chociaż naśnieżenie trwŏ, myślę, że tak przy dobrych wiatrach to już koło 6. Kurde, auto jedzie. A niy ma świateł genau. 6. A niy, niy jedzie tu. 6 czy 7 grudnia. Ja, co jŏ gŏdōm, 5., 6. to je weekend. To może sie już kajś udŏ wyskoczyć. Soszōw już naśnieżŏ. No, w zasadzie wszyscy naśnieżajōm, niy? A teroz sie samo naśnieżŏ. Także fajnie, niy ma mrozu za bardzo, ale fajnŏ takŏ rajza, żeby sie ôderwać ôd tej chorej rzeczywistości.
Jŏ już je w ôkolicy Landeka, miyndzy Landekiym a Chybiym. Słuchejcie, jak ftoś uważnie śledzi moje relacje, to wiy, że jŏ tyż żech tu kiedyś powiedzioł, że tu sam chopa spolili. Bo piyrsze żech myśloł, że ôn samobōjstwo popełniōł, ale widzã tu jakiś krziż. I tam je coś napisane. No przez te barzoły przelyź. Może sie udo po śniegu. Jak ôni tu szli, to jŏ tyż zajdę. Byłeś spełnieniem moich marzeń. Kurde. Ale jaja. To tu było. Matko Bosko, to je nowy. Widać, że to je nowy krziż. Byłeś spełnieniem moich marzeń. Matko Bosko. Matko Przenajświętsza. No straszne, straszne to je. Ja, jŏ już dojeżdżōm do bany. Bana z Czechowic na Zebrzydowice, tudzież Trzebinia-Zebrzydowice. Już sōm przetargi na przebudowę tego tutaj. Ja, bydōm robić dalszy ciąg, bo tam na Czechowicach wiymy, już robiōm. A więc zobaczymy, jak to tu sie bydzie działo. Pewnie tu jakŏś droga serwisowŏ tyż powstanie. No jakby powstała tutaj droga serwisowŏ, to jak to genau tam idzie, to biołe, niy? To byłoby nieźle.
To jŏ tak gdzieś dōma już niy podziwoł, czy tu jakiś niy jedzie. Niy widzã, żeby przejechało. Trzeba dać pozōr, żeby tutaj tyż niy siulnyć sobōm na tym przejeździe, bo je gładko. Jŏ mōm co prawda ôbniżōne lufty w kołach, a tu je coś przygotowane, jakiś śniegi bydōm. Jŏ mōm te lufty ôbniżōne, ale wiycie, jak to je. PZU, niy? Przezorny zawsze ubezpieczony. Ja, fajnie sie tak jeździ. Niy ma mi zima, niy ma mi tyż ciepło, jada se pomału, relaksacyjnie, śniyg sypie, śniyg topnieje, bo je tak koło zera. Myślã, że raczyj jakichś tam wielkich mrozōw w nocy niy bydzie. Niy ôziōmbło mie, nawet te rynkawice, ône dość fajnie sie sprawdzajōm. Droga z płyt, ale widać, jakiś rowerzysta tu już jechoł. Ja, genau ślad znać. Także <laughs> niy ma jedyn szalōny dzisiej. Fajnŏ sprawa. Ja, i te lufty sie mi sprawdzajōm. Także patynt na zima już mōmy. W razie jakby skirajzy sie niy mogły ôdbywać. Jŏ je w tej chwili na Wiślanej Trasie Rowerowej, kaj tutaj trwŏ budowa szybkij kolei. Widać, że robota, no, dość sie tutaj posuwŏ. Widać, że już je trakcja. Ja. Założōno tu już genau rozjazd. Ja. Fajnie to tu dość wyglōndŏ. Tu były znaki WTR. No niy ma ich, jŏ je przeniōs tam ku tym płocie.
Ja, tyn tutaj stoi. Nic mu sie na razie niy dzieje, ale tamtyn zlikwidowały gnoje. Tam ktoś i przijechoł, jakeś auto. Ôn tam stoł na rogu tego płotu. Pewnie jakoś ôchrōna przijechała abo co. I bydōm tutaj wachować. Tak, no to już je cima, jŏ już je w Brōnowie w tej chwili. Śnieg padze, chociŏż tego niy widać za bardzo. Mrōz chwytŏ, robi sie ślisko, gładko i sprawa tej trasy rowerowej mie zbulwersowała, tego znaku. No, prōbowołech sie skōntaktować tutaj z jednym gościym ôd rowerōw. No, niestety niy ôdebroł telefōnu, ale to niy je tak, że my bydymy sie tymu przyglōndać. Sprawa je nagłośniōnŏ. I jeżeli ktoś pomyśloł, że my to ôdpuścili, no to niy ma takij ôpcji. <laughs> My trochę przycichli, ale cały czas tã sprawã monitorujymy. I jak widzicie, ktoś myśloł, że pewnie śnieg spŏd, żŏdyn na rowerze niy bydzie jeździł i sprawã sie gdzieś tam udŏ jakoś tak wyciszyć. Ôtōż niy. Wiym, że to brzmi nieco złośliwie, ale jeżeli coś takigo widzę, że je gdzieś jakoś przebudowa drogi czy cokolwiek, je trasa rowerowŏ wcześnij zrobiōnŏ i znaki sie wywalŏ, a potym ône już niy wracajōm. I tak je w 90% przypadkōw, abo wracajōm dopiyro za kilka lŏt. A ty, gupi rowerzysto, jedź i błōndź. No niestety, tak to wszystko wyglōndŏ. No, ślisko sie robi, a tyn pacan jedzie jak wariat. Dobra, no to niy wiym, ile tam tych kilometrōw je. Tej sprawy z tōm wiślanōm trasōm niy możymy ôdpuścić. Nawet jak sie skōńczy ta przebudowa tam, bydymy tak cisnōńć, żeby to ôdnowili. Być może te znaki zostały wzięte do odnowienia, w co osobiście nie wierzę, jak ich nie uwidzę, ale warto uzyskać odpowiedź, co się z nimi stało. Prędzej czy później się dowiemy i będziemy też odpowiednio to interweniować w tej sprawie. No dobra, takimi oto niemiłymi informacjami kończy się ta zimowa rajza. Chwytŏ już mrōz, robi się gładko, także cisnymy na chata. Ja, fajnie było, nie żałuję, ale Ktoś mie znowu wnerwił i co prawda rzecznik PKP PLK nōm ôbiecała, że to wszystko bydzie piyknie ôdnowiōne, ale jŏ w taki ôbiecanki niy wierzę, zwłaszcza jeżeli robi to firma państwowŏ. Także, a zwłaszcza PKP, niy? Bo to z nimi rōżnie bywŏ. Wiadōmo, że z nimi sie ciynżko gŏdŏ i w ôgōle masakra. Ale tematu niy ôdpuszczymy. Dolewajōm ôliwy do ôgnia, także to je ich wina, ôni sie do tego przyznali. Dopōki sprawa bydzie w toku, niy ôdpuszczymy i tak tyż mŏ kożdy z was zrobić. Jeżeli widzicie, że demolujōm trasy rowerowe, niy narzekejcie, niy patrzcie sie na to, a interweniujcie. Razym możymy zdziałać wiele. Dobra, no to jŏ już jada do dōm. Dziynkujã wszyskim za dzisiejsze kōntrowersyjne rajzowanie i do zaś.